Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce. Moim gościem jest Piotr Chrobot z agencji Saatchi and Saatchi. sto czterdzieści oddziałów w siedemdziesięciu sześciu krajach. Jak się pracuje w takiej międzynarodowej, globalnej korporacji?
Mhm.
To jest tak, że macie w polskim oddziale z góry narzucone zasady, czy pewną autonomię?
Zasady może jakości mamy narzucone. Jeżeli chodzi o autonomię, ona jest prawie w stu procentach. Tak możemy robić wszystko. Jeżeli chodzi o kreację, to w jaki sposób pracujemy z klientami i tak dalej. Oczywiście to, że jest się w tej rodzinie reklamowej, no to pozwala nam na współpracę z klientami, którzy globalnie współpracują z agencją, czyli my lokalnie z kolei ich obsługujemy i odpowiadamy za, za ich produkty i reklamę tych produktów. Jeżeli chodzi o pracę taką codzienną, tego się nie czuję w ogóle, jeżeli chodzi o, o tą e, przynależność, jeżeli chodzi o przynależność do, do całej takiej globalnej e, agencji reklamowej. To też jest tak, że mm, to ma dodatkowe plusy, ponieważ e, agencja sama w sobie e, w takiej regionalnym na przykład obszarze wspomaga się, tak? Pomaga nam przy bardziej skomplikowanych czy większych projektach, kiedy to i osoby z innych oddziałów są też zaangażowane.
A zdarzyły się takie sytuacje, że byłeś polskim wysłannikiem, żeby wspomagać oddziały na przykład zachodnie, bo tam brakowało ludzi do pracy?
Czy brakowało? Może nie aż tak, ale na pewno współpracowałem z innymi oddziałami i pracowałem w, z, z innymi dyrektorami kreatywnymi, z innymi kreatywnymi, czy też w, w innych miejscach, tak żeby um, realizować wspólnie jakiś projekt.
No i jak wygląda taka obsługa klientów za granicą, a w Polsce? To się różni? Czy klienci są inni, mają inne wymagania, inne podejście do agencji?
Mhm. W innych, w innych krajach, takich jak, jak Anglia czy Stany Zjednoczone, ta praca wygląda podobnie. Oczywiście może być tam więcej tych kreatywnych, ta agencja może być większa, ponieważ ona nie będzie miała trzystu osób, będzie miała tysiąc dwieście, tak? Czyli ten, ta skala będzie o wiele większa, ale praca sama w sobie, rozmowy z klientami w żaden sposób się nie różnią. Mogą się różnić także budżety, które może tam są większe, ponieważ no wiadomo, ten rynek nie jest tak rozparcelowany, tak jak tutaj w, w Europie, No i konsumpcja tej reklamy jest o wiele większa.
Piotr, a jak stworzyć taką cool markę? Odwołuję się trochę do Abstrahuję, ponieważ oni właśnie w waszej agencji, Saatchi and Saatchi, nagrali odcinek, gdzie mówili o tym, jak pracują agencje reklamowe.
Mhm.
No i przychodzi młoda firma i mówi, ja chcę mieć fajną, cool, dobrze postrzeganą markę.
Jeżeli chodzi o stworzenie cool marki, jak to nazwać, to, to jest bardzo długi, długi proces. Przede wszystkim za-, zaangażowani są to strategzy, którzy zastanawiają się nad tym, co i jak opowiadać o tym produ-, produkcie, jak dany rynek, dane miejsce, dana grupa docelowa mm, odpowie na tego typu komunikację, a następnie dopiero potem mamy, mm, mamy kreatywnych, którzy myślą i wymyślają nie tylko reklamy telewizyjne, ale aktywności internetowe, interaktywne, reklamę w miejscach sprzedaży, eventy, sponsoring. To jest oczywiście bardzo olbrzymia gałąź tych usług.
Rozumiem, że ten proces jest tylko od momentu, kiedy przychodzi klient i mówi, ja chcę u Was zamówić jakby promocję mojego, stworzenie mojego brandu. Czy to jest tak, że te współprace są raczej długofalowe, że to jest jakby podzielone na etapy i sobie jakieś takie milestone ustalacie?
Mhm. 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 Zazwyczaj tak, ustalane są jakieś punkty, w których będziemy realizować dane, dane rzeczy w, w zakresie tej komunikacji. Ten, ten proces jest na tyle skomplikowany, że trudno go przypisać i stworzyć jakiś taki wzorzec, według którego postępujemy, bo do każdego się podchodzi indywidualnie.
A są pewnie jakieś takie, może nie schematy, ale pewne jakieś wskazówki, które mogą być pomocne przy promocji swojego brandu.
No, no, myślę, że naj, najprostsze to mm, zastanowienie się nad tym, do kogo mówimy, do kogo jest skierowana ta, na, nasza marka. Oczywiście wchodząc już tak bardziej skomplikowane elementy, takie jak e, nie wiem, reklama telewizyjna, a te rzeczy oczywiście kosztują o, o wiele więcej, żeby zrealizować je na, na takim wysokim poziomie. No i tutaj no, ewidentnie ciekawy, interesujący skrypt spowoduje, że ludzie będą może chcieli z tego, z tych usług skorzystać.
A jak z agencji kreatywnej zrobić cool brand?
No, <laughs> jedynie poprzez swoje prace. To jest jedynie, w inny sposób nie można. Nawet nie można zrobić, um, stworzyć wizerunku fajnej agencji poprzez ładne wnętrza, a czy um, współpracę z blogerami. To tak naprawdę jedynym um, świadectwem są prace, które się realizuje.
W obecnych czasach, gdzie rynek jest dość nasycony, dużo jest różnego rodzaju tego typu firm, myślisz, że jest możliwość stworzenia takiego silnego właśnie brandu, jak na przykład wasz?
Mhm.
Saatchi ogólnie jest takim brandem, który jest międzynarodowym i wiele takich jest agencji, które powstawały, kiedy ta reklama najbardziej była w, w okresie takiego rozwoju i wybuchu.
Mhm.
Aktualnie, tak jak wspomniałeś, jest nasycenie pewne na, na rynku, ale to nie przeszkadza małym agencjom tworzyć silnych, silnej pozycji, silnej marki. Uważam, że tak, da, da się zrobić w Polsce bardzo dobre, dobre brandy, jeżeli chodzi, jeżeli mówimy o, jeżeli mówimy o reklamie.
Czy agencja to taka firma jak każda inna? Jeżeli chodzi o działanie takie codzienne, czy ma pewną specyfikę?
<clears throat> Każda agencja ma, znaczy na pewno agencja, praca w agencji reklamowej, nie wiem, agencji reklamowej, interaktywnej, eventowej, no, związanej przede wszystkim z promocją, z promocją, różni się od typowego siedzenia na poczcie, tak, czy w urzędzie skarbowym, ze względu na to, że wymaga przede wszystkim kreatywnego podejścia, więc na pewno ona się różni i sądzę, że te kreatywne przestrzenie, luźne podejście do czasu pracy pokazuje, że, że ta, ta firma różni się od tych, które normalnie znamy, tak?
A jak jest Saatchi and Saatchi? Jeździcie na rowerze, odpoczywacie w hamaku, macie częste appointmenty? <laughs> Jak to wygląda na co dzień?
To oczywiście mówię bardziej z takiej perspektywy kreacji, ponieważ tam pracuję. No, osoby, które mają, zajmują się kontaktem z klientem i um, um, obsługują klienta, no to oni, one, one pracują bardziej regularnie i tutaj muszą być w stałym kontakcie. Jeżeli chodzi o kreację, sądzę, że ona też nie, nie powoduje, że nasza praca jest w jakiś sposób potwornie ekscytująca dla osób z zewnątrz. Na pewno mamy tą możliwość, że nikt z zegarkiem w ręku nie mierzy nam czasu, kiedy przychodzimy do pracy, a i też kiedy wychodzimy, ponieważ no, często też pracujemy dłużej, często też myślimy o pewnych rzeczach w domu, tak? To nie jest tak, że zostawiamy to w pracy i, i wychodzimy. Czy jeździmy na rowerze? Nie. Znaczy może po pracy tak, ale nie w pracy.
Ale w biurze nie?
Znaczy zdarzało się, no ktoś tam jeździł, prawda? Są rowery, tym bardziej latem. Myślę, że korzystanie z konsol, piłkarzyków, tego typu turnieje, no nie wiem, no to nie są jakieś z kolei wielkie ekstrawagancje.
Mhm. A ile osób u Was pracuje w polskim oddziale?
Łącznie z Interactive Solutions, który jest partnerem Saatchi, myślę, że jest to ponad trzysta osób.
To jak tym zarządzać? Jak ogarnąć trzysta osób, które mają swój system działania, swój system myślenia kreatywnego, część w kawiarni, część jak na przykład chce odpocząć w hamaku, a jednocześnie trzeba projekt dowieść na czas.
Jak zarządzać takimi, taką ilością osób? No, oczywiście są szefowie działów, którzy realizują te, te obowiązki i patrząc na, na to, co aktualnie się dzieje, no to jak, jak, jakoś to, to wychodzi. Oczywiście samych kreatywnych nie jest trzystu, tych kreatywnych może jest, nie wiem, trzydziestu, czterdziestu i no, najważniejsze jest to, aby na daną godzinę przynieść jakiś pomysł, który spełni nasze oczekiwania. No i po prostu jak się go zrobi, czy w tym hamaku, czy w tej kawiarni, czy przy tej konsoli, czy przy, yy, czy w domu, czy w wannie. Nie jest istotne, ważne, żeby on był.
Jaki jest obecnie klient? To jest klient wymagający, to jest klient skąpy, to jest klient, który mm, jest wybredny.
Nie, to jest przede wszystkim klient, który chce sprzedać swoje, swoje usługi lub produkty. I myślę, że tak bym bardziej określił klientów. Tak jak mówiłem, każdy klient jest inny. Oczywiście są klienci, którzy potrzebują i oczekują a, bardziej kreatywnych rozwiązań. Są też tacy, którzy wiedzą, jak sprzedać swój produkt, ponieważ a, a, robią to już od ponad stu lat, powiedzmy, więc wiedzą, i jakie są sprawdzone rozwiązania i, i od, od agencji z kolei bardziej oczekują pomocy w ich realizacji.
Jak przekonać klienta, który na przykład ma swoją wizję, e, która według Was nie jest do końca słuszna i, i uważacie, że Wasza jest lepsza i, i może być bardziej efektywna, czyli ta sprzedaż może być wyższa. To jakie macie metody na to, żeby przekonać tego klienta do swoich racji?
Znaczy przede wszystkim znaczy badania często pomagają klientom do tego, żeby oni e, sprawdzili to, czy dana komunikacja będzie działać. Nie zawsze podoba się to agencji, tak? Nie zawsze te pomysły agencji, które ona uważa, że są świeże, nowe, innowacyjne, um, przechodzą przez te badania. To jest bardzo popularne, bo oczywiście Steve Jobs w swojej, w swojej pracy wspominał, że on nie będzie badał swoich produktów, ponieważ ludzie jeszcze nie wiedzą tak naprawdę, czego, co, co chcą i czego oczekują. No i tutaj, jeżeli chodzi o przekonywanie klienta do, do swoich racji, to jest skomplikowany proces, w którym no, agencja może obstawać i mówić tak, na pewno to jest super, to jest super, to genialne, musimy to sprzedać, musimy to zrobić w ten sposób, no ale to jest trochę ryzyko i tak naprawdę rynek to weryfikuje na koniec końców, czy to ten najbardziej kreatywny pomysł, który został przyniesiony na prezentację, sprzedał to czy nie.
Czy rzeczywiście u Was jest tak cool, tak jazzy, tak, um, tak wiesz, że przychodzi klient, a ty od razu po prostu jesteś jego best friendem?
Um, no, że na pewno daleko nam od best friendów, chcielibyśmy być tymi najlepszymi przyjaciółmi we współpracy, ponieważ Daje nam to taki komfort tej, tej pracy, ale nie no, ta, ta, w ten sposób nie, nie naskakujemy na klientów, bo to było dla mnie trochę bardzo niezręczne wręcz. To jest normalna biznesowa współpraca, a jeżeli chodzi o prezentację, tak, zdarzają się prezentacje, które są bardziej kreatywne, bardziej um, powiedzmy odjechane.
Na przykład na czym polega taka kreatywność w prezentacji?
No, to wszystko też jest kwestia dobrego smaku. Niektórzy próbują przebierać się za mm, dziwne pluszowe misie na przykład, ponieważ one występują w skrypcie telewizyjnym, odgrywać tę rolę. Inni z kolei gestykulują i odgrywają sceny tak jak w no, profesjonalnym teatrze. No tak naprawdę wszystko trzeba sprzedać, w jakiś sposób sprzedać. Jeżeli nie potrafi się sprzedać własnego pomysłu, to, a, mm, no to może on nie być później zrealizowany.
A Twoja najbardziej taka pojechana prezentacja? Masz w pamięci takie wydarzenie, gdzie no, musiałeś po prostu użyć wszelkich metod i jakich?
Myślę, że najbardziej pojechana, czy najbardziej taka, która zapadła mi w pamięć, to ta, kiedy klient stwierdził, że chyba ludzie z kreacji mogą być pod wpływem narkotyków, jeżeli przynoszą tego typu pomysły. I no akurat nie byliśmy, bo wiem o tym, sam bym wiedział, gdybym był, ale to chyba to był taki chyba komplement, odebraliśmy tego komplement.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.